Panie prezydencie, pani minister, przede wszystkim chciałbym podziękować pani minister za wsparcie tej inwestycji. Inwestycja sto czterdzieści milionów złotych, jakże ważna dla nie tylko tego subregionu jeleniogórskiego, ale dla Dolnego Śląska, dla Polski. Inwestycja, na której będą odbywać się mogły wszystkie zawody szczebla europejskiego, szczebla światowego. Inwestycja samorządowa, chciałbym bardzo mocno podkreślić, bo sto czterdzieści milionów to są, to jest całość inwestycji, trzydzieści milionów dotacji z y, Ministerstwa Sportu. Dzisiaj pani minister dodatkowo przywiozła pięć milionów, ale myślę, że będziemy rozmawiać o tym, żeby ta inwestycja była dofinansowana w kwocie pięćdziesięciu milionów złotych. To świadczy też o ogromnym potencjale samorządu, samorządu województwa, ale w ogóle samorządów polskich. Samorządy realizują też ambicje, aspiracje mieszkańców i ta dobra współpraca pomiędzy rządem i samorządem jest niezbędna w celu zabezpieczenia tych interesów. Silna Polska to naprawdę też silne samorządy. To nie, nie te dwie, dwie, dwa podstawowe elementy każdego państwa muszą z sobą współpracować, wtedy naprawdę bardzo wiele dla ludzi można zrobić. Pani minister, jeszcze raz serdecznie dziękuję, bo to naprawdę jest ogromna sprawa dla województwa dolnośląskiego, bo chciałbym jeszcze podkreślić jedną rzecz. To te obiekty, które są budowane, są budowane dla wszystkich, nie tylko dla sportowców. Te obiekty będą wykorzystane w czasie imprez sportowych, natomiast będą ogólnodostępne dla każdego, kto w celach czy rekreacyjnych, czy wyczynowych będzie chciał skorzystać z, ty, z tego, z tych, z Polany Jakuszyckiej. Dziękuję.